Jak tam, Natalia, wyspana?
Nie bardzo.
Ja też nie. Cześć, witajcie w Hype Trainie, pociągu do popkultury. Ja jestem Jacek i ze mną jest dzisiaj...
Jak zwykle Natalia, cześć!
Witajcie w naszym omówieniu zwiastunów i spotów z Super Bowl, ale podejmiemy się tylko tematów tych zwiastunów i spotów filmowych, serialowych i ogólnie rzeczy związanych z popkulturą. Nie będziemy omawiać reklam płatków, samochodów i innych konsumenckich rzeczy, które są jakby istotne tylko dla Amerykanów. My się zajmujemy tym, co jest dla nas ważne.
Aczkolwiek polecam tylko spojrzeć na reklamę Cadillaca, bo ona akurat jest warta uwagi.
A, że ta
Edward Nożycoręki, tak.
z Timo Team, okej. Pogadamy sobie tylko od strony popkulturalnej, ponieważ mamy kilka reklam, kilka zwiastunów, właściwie spotów. W większości były to krótkie zajawki, oczywiście, które leciały w Stanach w telewizji, ale niektóre dostały rozszerzenie online, które mogliśmy obejrzeć w całości. I o dziwo, jakby cały wieczór rozegrał się nie tak, jak się spodziewałem.
Znaczy właśnie chciałam powiedzieć, znaczy generalnie bez większych zaskoczeń, ale zaskoczeniem było to, że tego wcale tak dużo nie było.
Mhm. To się tak wydaje, bo oglądałem to na bieżąco i czekaliśmy na jakieś nowe zwiastuny i tak wlatywały. Na początku było mocno, na koniec było, znaczy w środku w ogóle było nic, a pod koniec było no okej, liczyłem, że będzie jakieś mocniejsze uderzenie, ale okej. Jakbym wstał rano i zobaczył te wszystkie zwiastuny, to bym miał takie, o, zobaczcie, ile tego jest, więc dlatego opowiemy wam o nich wszystkich. I jeśli chcecie oglądać razem z nami te zwiastuny, to znaczy my nie będziemy oglądać na bieżąco podczas omawiania, ale jeśli chcecie sobie zobaczyć dla podglądu, to macie playlistę w linku, który jest w opisie pod filmem, więc zerknijcie sobie tam, wrzuciłem wszystkie spoty.
Tak.
I co, na początek mamy kolejny spot filmu Szybcy i Wściekli 9. Filmu, który był już na poprzednim Super Bowl w tamtym roku i miał mieć premierę w kwietniu ubiegłego roku, ale nie, na razie premiera filmu jest planowana na 28 maja tego roku w kinach, chociaż spot Super Bowl nie ma napisane, znaczy no jest napisane coming soon, tak.
Tak, nie ma konkretnej daty, więc...
Nie coming soon, tylko nawet in theaters soon, czyli w kinach wkrótce. Więc ja jestem pewien, że Universal będzie chciał wypuścić Szybkich Wściekłych nowych do kin. Jakby nie ma sensu, żeby puszczać na streaming żaden.
Znaczy nie, to nie jest film streamingowy, to jest <laughs> jeden z tych filmów, które trzeba oglądać w kinie, bo tam wiesz, wybuchy, kaskaderka, no to się dobrze ogląda na dużym ekranie z dobrym dźwiękiem, tak?
Nie. A poza tym ten film powinna w większości obejrzeć widownia międzynarodowa, bo nie wiem, czy wiesz, na przykład ósma część, 80%, 83% box office to były rynki zagraniczne, poza USA.
Ten film zarobił ponad $1 miliard, ale co by nie było, ponad 80% dostarczyły rynki międzynarodowe. Co jeśli Universal zbada te wszystkie rynki, na przykład Chiny i co się dzieje na rynkach zagranicznych, jaka jest sytuacja pandemiczna, to może zdecydują się w maju wypuścić ten film.
I to by było spoko. Może do maja zdążę nadrobić poprzednie części.
Wiesz, ja przed ósmą częścią nadrobiłem 7, więc dałem radę.
Więc może ja przed 9 dam radę 8. <laughs>
Kolejny spot od Universala to film Nobody, czyli film akcji z Bobem Odenkirkiem, którego znamy chociażby z Better Call Saul i z wielu innych produkcji. I na początku to miała być produkcja STX, ale Universal okazało się, że kupił chyba w tamtym roku dystrybucję od nich. I wiesz co? Nie słyszałem nigdy o tym filmie. W ogóle, a nawet był jego pierwszy zwiastun w grudniu. Ty widziałaś cokolwiek o nim?
Absolutnie nie słyszałam nic o tym filmie i takie ja widziałam, że napisałeś na czacie Nobody i myślałam, że to się dotyczy zwiastuna, gdzie będzie Nobody cares.
A wiesz dlaczego?
<laughs>
Bo pierwszy zwiastun był 10 grudnia podczas Investor Day Disneya. <laughs> Jak mieliśmy wtedy wiedzieć cokolwiek o tym filmie? Przypadło w gąszczu innych informacji ważniejszych.
Jeszcze do tego ten hype, który mieliśmy do końca grudnia, nie, to nie było <laughs> szans, żeby w ogóle się tym zainteresować. Ale wygląda okej, nie jest to, wiesz, jakieś szaleństwo, żebym się jakoś strasznie na to hypowała.
Z tego co widzę, to nawet w polskich kinach ma ten film mieć premierę 2 kwietnia, póki co. I jeśli bierzemy pod uwagę, że to może nie być na tyle wysokobudżetowa produkcja, to Universal może być bardziej skory do puszczenia jej, wypuszczenia jej i przetestowania, jak sobie radzi na rynku kinowym.
Ale rozmawialiśmy chyba o tym jeszcze pod koniec roku, nie wiem czy na wizji, ale na pewno ja ci o tym prywatnie mówiłam, że jak przeglądałam jeszcze ofertę, w Polsce były kina już zamknięte, w Holandii jeszcze były otwarte i przeglądałam ofertę holenderskiego kina, to większość filmów było Universala, takich małych produkcji, ale faktycznie oni bardziej ciągną do kina niż pozostałe.
No. Zdecydowanie. Chociaż w Stanach mogliby wypuszczać swoje produkcje na Peacocku, na swojej platformie streamingowej. Ale nie, na razie decydują się czysto na kina, ewentualnie plus premium VOD, tak jak na przykład filmy animowane od DreamWorksa, które wlatują tam na premium VOD. I kolejnym zwiastunem, właściwie spotem jest Raya i Ostatni Smok. W ostatnich dniach mieliśmy pełny zwiastun, nowy, pod Disney Plus Premier Access i premierę kinową, a tutaj był tylko taki dodatkowy spot z kilkoma nowymi scenami.
Ja tego nie oglądałam, bo tak jak już wspominałam, widziałam jeden zwiastun Rai i staram
Unikać.
się unikać czegokolwiek z tym związanego. Chciałabym to po prostu zobaczyć na czysto.
Ten film nadal wygląda niesamowicie i bardzo czekam, żeby jak najszybciej była możliwość obejrzenia tego filmu. Wiesz, nawet jeśli nie będzie premiery w Polsce 5 Marca to i tak obejrzymy na Premier Access.
Oczywiście, że tak, więc nie trzeba nam podbijać hype'u na to.
Nie ma innego wyjścia. To jest nowy animowany Disney.
<laughs> Tak.
Tutaj nie ma wyjścia jakby. I kolejny film. Słyszałaś o nim wcześniej?
Nie, ale zaraz na zwiastunie się podjarałam, dlatego że tam jest Gael Garcia Bernal, a ja bardzo lubię tego aktora. Mozart in the Jungle.
Rzeczywiście. Jest to spot filmu Old M. Night Shyamalana, który będzie w lipcu w kinach, też wydawany przez Universala. Universal w ogóle, to jest zabawne, że na Super Bowl było więcej zwiastunów chyba spotów filmów kinowych niż tak naprawdę filmów streamingowych i ogólnie rzeczy, które idą na streaming.
Telewizyjnych. Mhm.
Hej, myślałem, że chociaż Netflix się pojawi na jeden spot, nie? Do końca czekałem, nie pojawiło się, ale okej, będziemy zaraz sobie mówić o streamingach.
Mhm.
Ale ten film Old, bo wcześniej nie było chyba żadnego zwiastuna, nie było.
No ale...
Shyamalan teasował to u siebie na Twitterze, że będzie pierwszy spot podczas Super Bowl. Z czym ci się to kojarzy?
No właśnie jest takim typowym Shyamalanem, wiesz, <laughs> po prostu...
Psychologiczny thriller, nie wiadomo, co się dzieje.
No, a ja mam takich love-hate relationship z Shyamalanem, więc wiesz, z jednej strony właśnie Bernal, tutaj reżyser Shyamalan, więc jakby nie do końca jestem przekonana co do tego filmu.
Mnie zaintrygował ten zwiastun, nie wiem czemu, ale to jest taki typowy jego klimat. Tak jak chociażby Servant z Apple TV+.
No ale tak jak było, no. Split.
Split, tak, no jakby wszystkie jego produkcje są prawie że jak na jedno kopyto.
No ale to ja właśnie tak miałam na przykład Split, który zwiastuny mnie mega, <laughs> albo Glass, strasznie mnie jarały te zwiastuny, potem zobaczyłam ten film, miałam takie...
No Glass to się rozpadł całkowicie.
Gdzie Split jeszcze był spoko, a Glass już był właśnie... Co tam się stało?
Ale ważniejszym zwiastunem i chyba najważniejszym zwiastunem całego wieczoru Super Bowlowego był The Falcon and the Winter Soldier. Nowy pierwszy zwiastun, bo ten zwiastun z Investor Day był jakby special lookiem, nie był pierwszym zwiastunem. Tutaj jest pierwszy oficjalny zwiastun. I co, Natalia? Czy to jest to, na co czekaliśmy?
Ja mam tylko jedno z tym skojarzenie i po prostu bad boys, bad boys, what you gonna do? <laughs> Po prostu strasznie tak, ale to jest pozytywne, bo ja uwielbiam te filmy, a tutaj jest ta chemia, tak właśnie dokładnie ta chemia, jaką mamy po prostu w Bad Boysach i
Trochę tak. Ja powiem ci, nie wiem, czy oglądałeś ten ostatni film Bad Boys, który był w...
tak, tydzień temu go oglądałam.
Naprawdę? Ten z tego roku?
Mhm.
Znaczy z ubiegłego roku?
Tak. Tak, tydzień temu go widziałam.
Bo ten ostatni film to był kozacki. Jakby <laughs> ja go oglądałem jeszcze w kinach w styczniu 2020 i ta nowa część była tak dobra.
Był super.
Jakby, ale no Falcon i Winter Soldier, Bad Boys tylko że w MCU i cała nasza otoczka, Zemo wygląda świetnie w tej jego masce. Tu zresztą też pojawił się nowy plakat, więc możecie sobie zobaczyć.
Tak, w ogóle zobaczenie ich zobaczenie tych postaci znowu na ekranie wywołuje po prostu bardzo dużo ciepłych emocji i tam miałam takie, o hej, super, po prostu Nie mogę doczekać na ten serial. Tak ewidentnie to nie był jeden z tych seriali, które jak wymienialiśmy, że na który serial MCU czekacie najbardziej. On nigdy nie był u mnie jakoś tak bardzo wysoko, a teraz zobaczyłam ten zwiastun i hype, hype!
Nie. Dajcie mi to, dajcie mi to, co nie? Ale to wiesz, jakbym to w wielkim skrócie określił, to jest Winter Soldier, w sensie Kapitan Ameryka Zimowy Żołnierz, tylko z większą ilością kolorków.
Trochę tak, nawet bohaterowie niektórzy tam się pojawiają.
Nie, no tak, ale jakby wygląda bardzo podobnie do drugiego Kapitana Ameryki, tylko że ma więcej kolorków. Też jest nakręcony takim własnym, unikatowym stylem. Bardzo czekam. Fajnie, że się pojawił ten zwiastun w pełni na Super Bowl.
Tak, i to było w sumie najfajniejsze, co się na tym Super Bowl pojawiło.
Tak, to był już taki hype do potęgi, a reszta spoko.
<laughs>
Kolejnym spotem jest Coming to America, czyli druga część filmu Książę w Nowym Jorku z Eddie Murphym. Ostatnio mieliśmy w tamtym tygodniu chyba drugi oficjalny zwiastun w pełni. Tutaj mieliśmy taki krótki spot, krótką zajawkę, która nie wniosła nam szczególnie nic nowego. Jeśli chcecie zobaczyć sobie pełny zwiastun, to znaczy jeśli chcecie więcej się dowiedzieć o tym filmie, to lepiej obejrzeć ten zwiastun, który był w ubiegłym tygodniu. To wygląda dobrze, to wygląda jak komedia, która akurat teraz się wpasuje w trendy.
Tak, znaczy teraz jest w ogóle trend reanimacji i reaktywacji tych komedii z lat 90., więc jakby hej, dlaczego nie zrobić tego?
Eddie Murphy chyba po kolei będzie wracać z tymi swoimi komediami. Później jeszcze na pewno się pojawi Gliniarz z Beverly Hills. Ja ci to gwarantuję. Dobrze. I mamy dwie ostatnie rzeczy. Pierwszą z nich <laughs> jest Paramount Plus.
Jest.
Nie, ale trzeba powiedzieć, że ten spot jest na tyle dziwny i cringe'owy i znaczy jakby marketingowcy Paramounta dokładnie wiedzieli, co robią z tą platformą i z tym spotem. W tym zwiastunie mamy crossover wielu postaci, marek i ogólnie rzeczy należących, z programów należących do Paramounta, czy filmów należących do Paramounta, które pojawią się na tej usłudze. Star Trek, mamy Stephena Colberta, mamy, kto tam jest, James Corden. <laughs> Paramount Plus będzie dosyć inną platformą, ponieważ tam oprócz rzeczy fabularnych, które należą do koncernu Viacom CBS i różnych animacji typu od Nickelodeona, będziemy mieć też sporty na żywo i newsy, więc ta platforma będzie takim troszkę nietypowym miksem wszystkiego. Ale mam wrażenie, że nawet zdają sobie sprawę z tego, na czym siedzą, na jakim złożu potencjalnych franczyz siedzą. Szczególnie to, że chwilę później zapowiedzieli, że okej, wszystkie Star Treki, wszystkie co do jednego będą na Paramount Plus w Stanach.
Dlatego zaczęłam szukać Paramount Plus, bo zapowiada ta platforma, to naprawdę zapowiada się dobrze, więc
No. Szczególnie, że w Stanach to jest rebranding platformy CBS All Access, czyli to nie jest jakby dla nich coś nowego, tylko to jest rebranding czegoś gorszego na coś lepszego.
tak. No i jest, wiesz, i dzięki temu też jest nadzieja, czy jest nadzieja, w sensie jest zapowiedziane, że Paramount Plus pojawi się w Europie, więc
Mhm. Na razie jest potwierdzone, że będzie w Skandynawii, ale zobaczymy, jaki będzie rozwój sytuacji. Może zrobimy na ten temat inny, oddzielny film i jego jakby prawdopodobieństwa pojawienia się tej platformy w Polsce. Bo o dziwo jest dosyć duża. Jednocześnie wczoraj pokazano pierwszy teaser serialu Y1883 i jest to prequel serialu Yellowstone, też od Paramounta. U nas chyba leciał na kanale Paramount Channel. Zawsze chciałem obejrzeć ten serial, tylko nie mogłem, bo on leciał w telewizji. A telewizja, dlaczego mam się starać, żeby oglądać cokolwiek z telewizji? Więc jeśli kiedykolwiek będzie jakaś legalna streamingowa możliwość obejrzenia tego serialu, to wrócę do tego Yellowstone, bo wygląda naprawdę dobrze.
tak. Znaczy też z miłą chęcią bym po prostu to sprawdziła, bo no faktycznie, no dostęp do tego jest dość kłopotliwy. A ostatnim spotem wieczoru był spot Disney Bundle. No i jakby bez szału, jakby nic czego nie znamy.
Tak, no spodziewaliśmy się jakiegoś łączonego spotu Disney Plusowego, Disney Plus i Hulu i rzeczywiście mieliśmy spot Disney Bundle, no, czyli łączony spot Disney Plus, Hulu i ESPN Plus.
<laughs>
Wiadomo, w Stanach te usługi sobie działają, nie było żadnych nowych ujęć, żadnych nowych produkcji. Wszystko to, co już znaliśmy, na dobrą sprawę reklama tych usług, więc nie ma specjalnie tutaj nad czym się rozwodzić, po prostu taki zwiastun był. Myślę, że jeśli jakby technologicznie te usługi byłyby bardziej zintegrowane u nich, to by miało to jeszcze więcej sensu. Tak jak u nas na przykład będzie Disney Plus Star w Europie od 23 lutego i to będzie lepsza według mnie integracja, będzie to lepiej śmigało u nas, ale u nich też znaleźli sobie jakieś na to rozwiązanie, chociażby tymczasowo.
Tak, zobaczymy, bo w sumie to kiedyś może się zmienić, ale na razie mają jak mają i może ludzie się muszą się przyzwyczaić. Amerykanie się ciężko przyzwyczajają.
Jakbym miał ocenić w całość, a 5 na 10. Spodziewałem się troszkę czegoś więcej, ale to chyba dlatego, że trochę porwały mnie te spekulacje twitterowe i tak liczyłem na coś więcej, ale fajnie, że dostaliśmy Falcona i Soldiera.
W zeszłym roku było lepiej, ale tak sobie myślę, Jacku, że to też jest związane z tym.
No ciekawe czemu.
Ale wiesz, to też jest związane z tym, że no jednak wypuszczenie czegoś na Super Bowl jest kosztowne, a dużo, dużo tych rzeczy tak naprawdę może się okazać, że nie wyjdą, że to są stracone pieniądze.
<laughs> Bardzo.
Znaczy, no nie do końca stracone, ale wiesz, no.
No ja wiem, Natalia, ale jak uzasadnić na przykład brak Netflixa?
Jak Netflix wszystko, co pokaże, i tak może wypuścić.
No właśnie tego się nie da uzasadnić.
Wydaje mi się, że Netflix po prostu idzie swoim trybem marketingowym i nie chciało im się wydawać kasy. No jakby Falcon i Winter Soldier mieli tutaj jak najbardziej sens ze strony Disney Plusa, bo to jest bardzo target, który pasuje pod widownie Super Bowlowe, szerokie, amerykańskie. Myślę, że dobrze tutaj trafili, ale chyba inni się boją bycia przyćmionym przez innych, więc na wszelki wypadek odkładają to wydanie tych milionów na tę reklamę. A co wam się podobało najbardziej? Dajcie nam znać w komentarzach.
Wpadajcie na naszą grupę Pasażerowie Hype Train na Facebooku, obserwujcie nasze Twitterki, Instagrama.
Pamiętajcie, żeby nas zasubskrybować, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Trzymajcie się, do zobaczenia. Na razie.
Cześć!